W okolicy Środy Wielkopolskiej plantacja cebuli zimującej z Shenshyu Yellow. Siew trzecia dekada sierpnia. Widać zasychające końcówki, efekt suszy, przymrozków. Gleba lekka piątej klasy. Nawadnianie plantacji. 14 kwiecień. Deszczownia RM. Tu jedna, tu druga pracują. Sucho. Ciśnienie na deszczowni 11 bar. Widać zastosowane nawozy. 4-5 liści. Pewnie w okresie mrozów 3, co może uchronić ją przed wybiciem w pędy kwiatostanowe.